Więc jednym z argumentów, który jest używany przez ruch karniwora i osoby, które promują mięso, jedzenie produktów zwierzęcych, jest to, że Eskimosi, Masajowie i inne plemiona jedzą właśnie w ten sposób, jedzą mięso, czy to surowe, czy niesurowe, ale dieta opiera się głównie na produktach pochodzenia zwierzęcego. Chciałam Wam dla kontrastu pokazać, co ma na ten temat do powiedzenia strona przeciwna, czyli tutaj w tym przypadku dr McDougall, który promuje dietę opartą na skrobi. I no, uważam, że jest to ciekawe, o czym tutaj nie mówi tak naprawdę ten ruch karniwora. Już pomijając to, że przecież czy naprawdę chcemy naśladować ludzi takich jak plemiona, jakieś plemiona w Afryce, czy Eskimosi, z całym szacunkiem do tych ludzi, ale zobaczmy sobie na przykład po przeciwnej stronie tej wagi, tak? Mamy na przykład na tej drugiej stronie szali mamy Japończyków, mamy Chińczyków, mamy Tajów i inne nacje azjatyckie, których dieta do niedawna to było prawie 90% właśnie skrobia, czyli na przykład ryż. Dokąd doszły te plemiona? Czy na przykład, czy Eskimosi mają tak naprawdę wybór? Czy jeżeli mieliby wybór i mogliby usiąść przy na przykład talerzu ziemniaków, czy by na przykład nie wybrali jednak tych ziemniaków, czy mają na przykład wybór. Ale zobaczmy sobie, co tutaj jest przedstawiane, ta dieta niskowęglowodanowa, co tu na przykład mówi dr McDougall. I dlaczego ja tutaj o tym, dlaczego to pokazuję? Wiem, że wiele osób nie zna dobrze języka angielskiego i jestem pytana często o prośbę w tłumaczeniu. I tutaj chciałam Wam po prostu pokazać stanowisko tego człowieka, którego już kiedyś naśladowałam i jak już pokazałam Wam w poprzednim filmie, wtedy kiedy te węglowodany były w mojej diecie przeważające, kiedy w tej diecie było dużo skrobi, wtedy faktycznie to moje życie, no, wydaje mi się, że było najlepsze. Zobaczmy sobie tutaj.
In my April 2015 newsletter, I talked about different types of diets and an extreme diet on one end. That extreme diet is the diet of the Eskimo. If you see the diet of the Eskimo is about 50% fat, 35% protein, and 15% carbohydrate. The Eskimo doesn't get Energy from the protein in the meat that he or she eats. They get the energy, the fuel from the fat. As a matter of fact, when you approach that protein level,
Czyli on tutaj mówi, że Eskimosi, słuchajcie, zobaczycie sobie, mają 50% tłuszczu, 35% białka i 15% węglowodanów. Eskimosi czerpią energię z tłuszczu.
35% of the calories is protein, you get into a condition called rabbit starvation. People discovered this when they started living off very lean rabbits. The body actually started to fall apart without
I on mówi, że po prostu to jest nic innego jak głodowanie. Jeżeli dobrze rozumiem, rabbit starvation.
With this much protein. People got sick, nauseated. And that's about the upper limit of protein that you can take in. The American diet's about 40% fat, 20% protein, about 46% carbohydrate. The diet I recommend, which is very similar to
Czyli dieta amerykańska.
The diet Dr. Ornish recommends, the diet Mr. Pritikin used to recommend. All pretty much the same kind of diets.
Czyli amerykańska dieta 40% tłuszczu, 20% białka, 40% węglowodanów. To jest dieta wszystkożerna, tak? Czyli tutaj to, co często mi właśnie ludzie mówią, zostań wszystkożercą najlepiej. Węglowodanów mamy 40%.
It's about 8% fat, 12% protein, and 80% carbohydrate.
Ten mężczyzna, ten tutaj pan dr McDougall, on tu proponuje właśnie, żeby być przy 80% węglowodanów, 12% białka i 8% tłuszczu.
Now, at the other end of this extreme is something called the Kempner diet, which I'm going to talk to you about. This is the as opposite as you can get to a low-carb diet or a diet consumed by the Inuit Eskimos. And the Kempner diet is 5% fat, 5% protein, and 90% sugar, carbohydrate. So we're going to talk about some of these diets over the next few minutes.
Czyli tamta jest według niego ekstremalna, gdzie właśnie jest 90% węglowodanów i 5% białka i 5% tłuszczu. I teraz zobaczcie, tutaj mamy o tej diecie właśnie Eskimosów. Czyli tutaj dzisiaj lekarze i dietetycy mówią swoim pacjentom, żeby jeść więcej ryb, drobiu i więcej czerwonego mięsa, czyli tak jak Eskimosi. I bardzo dużo tłuszczu rybiego, tych olejów pochodzących z ryb, żeby pozostać po prostu zdrowym.
The reason I looked into the Inuit Eskimo diet, and Inuit is a preferred term by some people, Eskimo is an offensive term by some people, but Eskimo is the term that's used in the historical and the scientific literature to talk about these people of the far north. So I will use that term. It is a proper term.
Czyli ludzie po prostu, którzy mieszkają na dalekiej północy, tak, czy inni nazywają tych ludzi Inuitami.
People who are on low-carb diets, diets like Atkins and Grain Brain and Wheat Belly, these ketogenic diets, they use the Eskimo as an example of
Czyli promotorzy diety po prostu ketogenicznej po prostu używają tych ludzi, tych społeczności jako przykład.
how people can, no, not really can, but should live
Czyli oni mówią, że ludzie nie tylko, że mogą, ale że powinni żyć tak jak oni.
on an all-meat diet.
O 100% po prostu diecie, po prostu, która się składa z mięsa.
So I felt it was necessary for the new book and also for a newsletter and a discussion for you folks to explore the Eskimo diet and see really what this is all about. Is it right to use people living at the extremes of the environment and barely surviving off that environment?
Czyli ci ludzie mają po prostu ekstremalne warunki życiowe i ciężko tak naprawdę jest tam przeżyć, tak, w takich warunkach, no, na dalekiej północy.
Is it okay to use that as justification to eat low-carb, ketogenic, unhealthy diets?
Więc oni po prostu mówią, czy to jest, czy on tu mówi, czy to jest wyjaśnienie, czy to jest po prostu dowód, czy powód tego, żeby ludzie żyli po prostu w taki sposób, żeby tą dietę ketogeniczną po prostu naśladować.
The Eskimo diet is high cholesterol, low calcium, high fat, low fiber, high protein, low vitamin C. They live off polar bears and seals and whales and fishes 10 months of the year. Then for a couple of months of the year, they have some berries that they pick. So they get a little bit of vegetable food during 10 months of the year.
Czyli on tutaj mówi, dieta Eskimosa jest wysoka w cholesterol, mało, wysoka w tłuszcz, wysoka w białko, ale mało wapnia, mało błonnika i mało witaminy C.
Then for a couple of months of the year, they have some berries that they pick. So they get a little bit of vegetable food during those months.
Czyli ci ludzie także są w stanie po prostu zdobyć trochę na przykład jakichś tam owoców jagodowych od czasu do czasu, w zależności od pory roku.
People wonder how in the world can the Eskimo live off a diet of land animals and sea animals with virtually no plants? How can that happen? And they not go into ketosis like you would on a typical Atkins diet? What happens, or at least what the scientific literature conveyed to me, is that because the Eskimo consumes the animal right away in a fresh state and often raw, they get enough sugar from the glycogen present in the animal's muscles to keep them out of ketosis. Do you follow
Czyli po prostu ci ludzie tam też konsumują zupełnie takie świeżo Świeże zwierzęta, świeżo zabite, świeżo upolowane zwierzęta i one mają po prostu jeszcze w mięśniach glikogen na przykład i stamtąd po prostu biorą ten cukier.
That if you don't have any sugar, your body burns fat and you go into ketosis. Well, they just get enough sugar out of the fresh animal muscle to
Czyli ci ludzie tak naprawdę tam nie są w stanie ketozy, dlatego że oni wciąż pobierają po prostu ten cukier z tych zwierząt.
prevent them from going into ketosis. And the Eskimo isn't in ketosis because of that. It is exactly the opposite, of course, the kind of diet that we're recommending here. There is an apparent Eskimo paradox, and this is what you're taught. You're taught the Eskimo diet is a good diet because Eskimos have no heart disease, they have no cancer. That's what you're told, no heart disease,
Czyli oni mówią, czyli mówi nam się, że Eskimosi nie mają chorób serca, nie mają na przykład nowotworów.
no cancer. And you're thinking to yourself, well, how in the world can a diet that's high in cholesterol, high in saturated fat, just, totally animals, not cause heart disease? How does that
Czyli się ludzie zastanawiają często, no jak to jest możliwe, żeby nie mieć choroby serca, tak, przy takiej diecie, która składa się w prawie 100% z produktów pochodzenia zwierzęcego.
happen? Or is it true? Well, one of the mechanisms that's been invoked, and it was brought up here to me last night, is the idea that omega-3 fats, which are concentrated in cold water marine fish, prevent the Eskimo from having heart disease. And I think they do in part. They don't prevent them from having atherosclerosis, but what these omega-3 fats do is they thin the blood so that when a plaque ruptures inside of an artery, which leads to a blood clot or a thrombus, those omega-3 fats, they thin the blood enough so they may have less clinical heart disease, like heart attacks
Czyli spożycie wysokiej ilości omega-3, które się znajduje w rybach, z tego co tutaj zrozumiałam, powoduje, że ta krew jest bardziej rozrzedzona i stąd tych problemów jest mniej,
or strokes, sudden strokes.
czyli mniej zawałów.
But it's the omega-3 fat that's been talked about as the key to preventing having artery disease and heart disease.
Czyli się uważa po prostu też często, że te kwasy omega-3 zapobiegają po prostu tym chorobom serca.
Well,
Dlatego też to się tak dzisiaj mocno promuje.
as far as the clinical state goes, and the presence of atherosclerosis, this has been reviewed, a thorough study published in Atherosclerosis, and it says, looking at the evidence of coronary artery disease, Comparing non-Eskimos to Eskimo populations, <clears throat> they have a similar
Czyli tutaj się okazuje,
incidence of coronary artery disease.
że Eskimosi mają bardzo podobne problemy z sercem, tak samo jak nie Eskimosi, czyli populacje po prostu, czyli tam wcale nie ma żadnego wyjątku, że tam ci ludzie po prostu nie mają tych problemów, mają te problemy według tutaj tych badań, które on tu prezentuje.
They have an excess in strokes, the Eskimo does, compared to the general population, the Danes that they compared them to. Overall mortality is twice as high in the Eskimo as compared to the Danes. And their life expectancy is approximately 10 years shorter.
Czyli jeszcze w dodatku się okazuje, że Eskimosi po prostu ich długość, oczekiwana długość życia jest 10 lat krótsza niż na przykład Duńczyków.
Articles I've read about the Eskimos describe them as young, strong, and fit.
Opisuje się Eskimosów jako młodych, silnych i takich ogólnie fit,
But rarely did they see a person over the age of 60.
ale ciężko zobaczyć kogoś, kto ma więcej niż 60 lat.
Now, these are traditional Eskimos, people who were studied. They weren't studied until about the mid-1800s. And so the earliest writings about the real Inuit Eskimo people describe them as looking well, appearing
Słuchajcie, ja na razie się tutaj zatrzymam, dlatego że nie chcę dostać tu na przykład jakiegoś copyright strike'a, nie chcę, żeby znowu ten kanał był blokowany, ale chciałam wam tylko jakby zacząć ten temat, gdzie ludziom się po prostu mówi o tym, żeby naśladowali właśnie te różne albo jakieś społeczności żyjące w tych ekstremalnych warunkach, albo na przykład inne jakieś plemiona dzikie niemalże, żebyśmy ich naśladowali, ponieważ oni mają taką czy inną dietę. No, pomijając tutaj to, że tutaj się podaje różne konkretne fakty i ja tej wiedzy medycznej nie mam, ale taka moja nawet zwykła intuicja, gdzie się podaje jakieś plemiona na przykład żywiące się tylko i wyłącznie zwierzętami, czy na przykład ktoś z nas chciałby się znaleźć tam w tym miejscu, gdzie te plemiona żyją, czy te plemiona tak naprawdę rozróżniają później, czy na przykład tam z łuku upoluje na przykład białego człowieka takiego jak ja, czy na przykład gdzieś jakieś zwierzę, tak? Czy to jest w ten sposób, czy to jest tak, że tam na przykład się okazuje, gdzieś zasłyszałam, na przykład jakieś pojawiają się akty kanibalizmu na przykład. Czy te plemiona się rozwinęły, czy na przykład chcielibyśmy żyć tak jak ci ludzie tak naprawdę, tak? No, żyją w naturalny sposób, może nie mają jakichś kłopotów, które my dzisiaj mamy tutaj w tej społeczności, nie mają może mediów i może mają z tego powodu spokój, tak, ale Czy tak naprawdę to jest sposób, w jaki chcielibyśmy żyć, czy tak naprawdę wiemy o tych plemionach cokolwiek, czy kiedykolwiek na przykład ktoś z nas tam był i widział, jak wygląda to codzienne życie, jak długo żyją ludzie, jak są szczęśliwi, czy są między tymi ludźmi częste konflikty na przykład. Co jeszcze? Czy to jest ich wybór, czy to jest ich po prostu, czy tak po prostu mają, czy tak ta sytuacja, w której żyją, do tego ich zmusza, do takiego stylu życia na przykład. I wiele, wiele innych pytań, tak? I tutaj Polska, no gdzie faktycznie Polska ziemniakiem zawsze stała, czy jednak <laughs> jakbym miała na przykład pojechać w podróż do tej Afryki i tam spotkać tych ludzi, no to jednak bym się bała, tak? Ja nie mówię, że tam Masajowie może są agresywni, ale będą inne plemiona, których nie znamy, o których nam nie mówią. Może to, co na przykład robią te plemiona przed kamerą, a to, co robią te plemiona na przykład gdzieś tam dalej, tak, gdzieś, gdzie turysta się już nie dostaje, to może jest już coś zupełnie innego. Jednak no mniej boję się pojechać do Polski, tak. Taki mój chłopski rozum po prostu, tak sobie to tłumaczę. I to jest tylko jeden z wielu tych przykładów, czy moich takiego mojego logicznego rozumowania, czy faktycznie boję się weganina, tak? Który po prostu który nie lubi zabijać zwierząt, który nie zabije nawet kurczaka, który nie skrzywdzi po prostu nawet żaby, a czy bardziej będę się obawiała osoby, która po prostu uważa, że musi jeść mięso, że bez mięsa się nie da żyć, a sama tą osobą przez chwilę byłam. Czy po prostu kogo tu się bardziej należy obawiać i z kim, w jakiej społeczności tak naprawdę wolelibyśmy żyć? Takie są moje właśnie pytania i tutaj tylko chciałam pokazać, jak ta dieta ketogeniczna, którą się promuje, którą ja tu nigdy nie promowałam, tak na marginesie, jak ta dieta właśnie ketogeniczna jest promowana w internecie, ale mało kto ją tak naprawdę kwestionuje w ten sposób, jak kwestionuje tutaj pan doktor McDougall. I no, tym się chciałam z Wami podzielić i dać trochę do myślenia. I no, o tych wszystkich rzeczach gdzieś tam zapomniałam przez ostatnie lata i omijałam szerokim łukiem opinie też właśnie z tego typu źródeł. Będę badać temat dalej. Dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia.